Witam Was w pierwszym odcinku e, e, na moim kanale. Jest on e, poświęcony na przyspieszenie naszego komputera e, i to bardzo, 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 bardzo daje dużego, dużo F P S-ów do różnych gier. <clears throat> Więc będzie nam potrzebna e, nasza dana gra, którą chcemy przyspieszyć, Razer, Razer Game Booster. Ra-, dlaczego Razer Game Booster? E, Razerem Game Boosterem można nagrywać, tak jak że można nim e, przyspieszyć jeszcze naszą grę. Więc na samym początku wchodzimy w menu Start, klikamy prawym przyciskiem myszy na komputer, właściwości i wyskoczy nam takie okienko. Wchodzimy w zaawansowane ustawienia systemu, zaawansowane ustawienia, dopasuj dla uzyskania najlepszej wydajności. Klikamy zastosuj, gdy już to wybierzemy i czekamy. Jak widzicie, mo-, nasz komputer się, nasze paski, nasz komputer się zmienił. E, jeżeli chcecie przywrócić włas-, e, F P S-y, które mieliście, klikamy niech system wy-, wybierze optymalne ustawienia. Ja sobie, jako ja ustawię, że no zostawię sobie, że będę miał dużą wydajność komputera. Wychodzimy. Wpisujemy wyszukaj programy i pliki, czy wyszukamy plik konfiguracja systemu. Klikamy. Rozruch, opcje zaawansowane, klika, zaznaczamy ten punkcik, liczba procesorów, klikamy na dwa, klikamy OK, zastosuj. E, teraz uwierzcie mi, że wasz komputer jest bardzo i to bardzo przyspieszony. E, jeżeli wam się oczywiście te paski nie podobają, możecie, możecie przywrócić, e, swój system tak jak pokazywałem, czyli że wchodzicie w komputer, właściwości, e, zaawansowane usta-, ustawienia, ustawienia i niech system wy-, wybierze optymalne ustawienia i po prostu macie takie komputery jak wtedy. Więc, e, teraz będzie nam potrzebny Game Booster. Skanuję nam gry. E, jak widzicie, tutaj mam, e, dużo gier. Gdy, żeby dodać grę, klikamy plusik, Add Games, wybieramy grę z naszego dysku i ją włączamy. Niektóre gry, e, nie, które nie zawierają, e, głównego folderu, czyli że e, że tak powiem, wszystkich plików tej gry. Na przykład jak mój Crysis, który jest zainstalowany na płytę, e, on mi nie wejdzie, bo jeżeli, bo on nie ma własnego folderu. Jeżeli klikniemy na niego, e, otwórz taką lokalizację jego, no to wyskoczy nam takie coś i właśnie dlatego nam nie wejdzie. A jeżeli na przykład otworzę sobie G T A cztery jako lokalizację pliku, no to wyskoczy nam folder z wszystkimi plikami, do którego mogę wgrywać mody. E, na, na drugim odcinku pokażę, jak wgrywać mody. Skrypty, czyli. E, no i po prostu teraz sobie możemy wybrać grę. Klikamy, klikamy lewym przyciskiem myszy na naszą grę i klikamy tą strzałeczkę. Ja tego oczywiście nie będę włączał, bo ja już to testowałem, nie muszę wam pokazywać. Możecie sobie sami przetestować, oczywiście jak wam pokazałem. E, więc to by było na tyle, jeżeli pomogło, jeżeli wam pomogło, pomógł ten film, e, to po prostu po, proszę o subskrypcję, czy nawet łapkę w górę e, lub komentarz. Proszę o, be, jeżeli ci się ten film nie podobał lub ci zepsuł coś, e, zostaw film bez zostaw film bez komentarza i bez łapki w dół. E, no to ja się z wami żegnam.